Jak się okazuje, <clears throat> jak się okazuje, każda, każdy sposób na grę w piłkę nożną jest dobry. Można grać w piłkę, można mieć przewagę, można strzelić dwie bramki. Niekoniecznie mecz się wygrywa. Można zagrać yy, troszeczkę z tyłu, bardziej ostrożnie, czekać na błąd przeciwnika, być aktywnym i być, i powodować, że te błędy się popełnia z tyłu. Też można strzelić dwie bramki, co myślę, że stworzyło, yy, te dwa sposoby stworzyły ciekawe widowisko, pełne emocji do samego końca. Gratuluję. Troszeczkę, troszeczkę mimo wszystko kontuzja Radka Sobolewskiego, który naciągnął mięsień dwugłowy, troszkę zdezorganizowała nam ten, te, te nasze, te, tą naszą organizację gry, ale mm, Szewa, który zastąpił, zastąpił Radka i przesunięcie Adama, myślę, że po jakimś okresie znowu czasu pozwoliło nam mieć kontrolę nad wydarzeniami, ale tak jak powiedziałem na początku, każdy sposób gry w piłkę nożną jest dobry. No cóż, no po raz kolejny muszę pogratulować naszym zawodnikom, że w takiej, w takiej sytuacji znowu stanęli na wysokości zadania, grali do samego końca. No i zaowocowało to tą bramką remisową. Myślę, że podział punktów nastąpił po dobrym i ciekawym spotkaniu.
Dziękuję. Jeżeli są jakieś pytania, bardzo proszę o podnoszenie ręki i przedstawianie się. Jeżeli nie ma.
Maciej Blok, Maciej Blok, Gazeta Wyborcza. Panie trenerze, w tym ostatnim meczu mówił Pan, że, został, że możecie być zadowoleni z gry ofensywnej, ale nad obroną musicie pracować. I tutaj chyba może Pan to teraz powtórzyć, że cały czas ta obrona jest jakby problemem Górnika.
Ma pan rację, panie redaktorze, bo tracąc dwie bramki, no na pewno trzeba będzie, trzeba będzie się zastanowić, co jeszcze jest do poprawy. No jak widzimy, dość dużo jest jeszcze do poprawy. No ta pierwsza bramka, którą żeśmy stracili, no, no gdzieś tam jakaś nierówność, jakaś piłka, piłka podskoczyła, Błażej źle trafił, piłka trafiła do, do zawodników Piasta, Badia no, pięknie uderzył, przymierzył no, stadiony świata. No i, i czy to był błąd jego techniczny? No myślę, że bardziej spowodowany taką dekoncentracją. Gdzieś tam były te dwie minuty do końca, gra się układała, no a tu jednak zdarzyło się nieszczęście. No tak, ma pan rację, jest jeszcze dużo do poprawy, jeśli chodzi o grę defensywną.